Rośnij, odważ się marzyć wydawnictwa Wilga. Bohaterem książki jest nastoletni Marty, który mieszka z mamą. Książka zaczyna się bardzo nietypowo, bowiem od listy rzeczy, które ma dziadek Martiego. Para okularów, 7 zębów, kawalerka wynajęta nad pubem, zepsuty silnik, 457 torebek z herbatą, opakowanie mleka w proszku, mnóstwo czasu, jedna działka rekreacyjna z szopą i ogromną mapą świata przybitą do ściany w środku, jedno skrzypiące składane krzesło, bardzo błyszczące niebieskie oczy, stary filcowy kapelusz, katalog nasion oraz pusta puszka po ciasteczki. I mogłoby się wydawać, jak możemy tutaj dalej przeczytać, że jest to całkiem sporo rzeczy, jednak to było nic w porównaniu z tym, co należy do mamy Martiego. Mama Martiego zmaga się z zaburzeniem psychicznym i gromadzi rzeczy w domu. Marty chciałby mieć mamę, która byłaby dla niego oparciem, a tymczasem to on musi być oparciem dla swojej mamy. Chłopiec często ucieka do dziadka na działkę. Dziadek Martiego jest wyjątkowym dziadkiem, ale przeszliśmy do rozdziału drugiego i tutaj też chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj wymienione rzeczy, które ma Marty, bo to wszystko, co widzicie tutaj na początku, będzie miało swoje odniesienie do tego, co znajduje się na końcu książki. Dziadek Martiego również nie jest takim zwyczajnym dziadkiem, ale tak naprawdę któż z nas jest zwyczajny? Każdy ma coś tam na swoim koncie i tak po prostu już w życiu jest. Marty marzy o tym, żeby podróżować, żeby zobaczyć Paryż, wieżę Eiffla, choć jego największym marzeniem jest to, żeby mieć normalny dom, mamę, która nie przynosi różnych niepotrzebnych rzeczy do domu i przyjaciół, bo Marty unika kontaktów ze znajomymi właśnie z powodu zagraconego domu i tego, że nie może ich do niego zapraszać. Pewnego dnia, a dokładnie na urodziny, Marty dostaje od dziadka nasionko. I tutaj możecie zobaczyć, że sadzą to nasionko właśnie. Co wyrośnie z tego nasionka i czy to, co z niego wyrośnie, może stać się środkiem transportu? Rośnij jest przepiękną i bardzo poruszającą książką o marzeniach, o drodze do spełnienia tych marzeń. Pojawi się tutaj również wątek dziewczynki, która nie słyszy, a bardzo chce zostać tancerką. Nie można zapominać o swoich marzeniach, nie można przestawać o nich myśleć, nie można przestawać marzyć. O tym wszystkim tutaj właśnie przeczytamy. Rośnij to poruszająca książka, jak już wspomniałam, i myślę, że bardzo warto ją przeczytać. Zapraszam Was również na blog, w opisie do filmu jest link, tam również co nieco o książce napisałam.